Dzień dobry, dzień dobry, cześć i czołem, drogi widzu. Kolejny odcineczek Pale Coins przed nami. Okej, I need to consume. The power is near. What power? Coins? I need coins. Okej. Tyle to my wiemy, że ty potrzebujesz coinsy. My natomiast chcemy się przedostać tutaj. A, okej. A bo ja zapomniałem, przecież, kurczę, zwoju nie mam. Chyba nie mam zwoju. Chociaż nie wiem, czy chce mi się tutaj szukać i grzebać w tym wszystkim. Po prostu pójdę do tego, do akademii, po zwój, żeby otworzyć właśnie te wrota. Jak w ogóle to wygląda u mnie tutaj z level upem? Moglibyśmy sobie dać coś tutaj w Vitality, w Endurance. Nie, reset. Raz, dwa, trzy. I Endurance, dokładnie. Dobra, i teraz tak, do... Do, do, do. Gdzie to jest? Marine Cliffs. I stąd do Akademii. W Akademii nie było portalu? Dziwne aż. No ale dobra, mniejsza z tym. Dobra, teraz gdzie ten ziomeczek był? Mm, tutaj. Czyli w prawo. O! Grapesy, dawaj. Okej, i tu. What do you want? I want to buy a scroll. A, ja kupiłem go w końcu? A, teraz go kupiłem, okej. Very good, good. A, tu nie przejdę tędy. No dobra. I teraz się możemy przenieść. Okej. Gdzie ja to chciałem iść? A, kapital. Miodziu się zrespił? Nie. Znowu ten ziomek, który chce żreć końcy.
A, okej. What is happening? We are not able to return to the upper level. Co, będziemy znowu sobie walczyć na nowo? Dla mnie lepiej, bo przynajmniej trochę expa zdobędę. I przy okazji też tej Pale Essence, która posłuży mi do ulepszenia. Ale was tutaj narąbało teraz, ej panowie. Ładny damage sadzę. sto sześćdziesiąt, kurczę. Czemu ja tego nie mogę przeczytać? Przecież chyba mogłem. Albo to nie było to. There are four holes in the massive door of stone. Forgotten City. Enter Varethraen. Okej. Gloom Hunter. Okej. Kubany, no. Mogę go tutaj w sumie pominąć, ale nie chcę. Chciałbym go natomiast na pewno ubić.
Niewiele mi do tego brakuje. Pięknie. Gloom Mask Fragment. Straciłem dosyć sporo zasobów przy tym. Okej. Nie bardzo wiem, co mi to daje. Czemu ja nie mogę z nimi rozmawiać? No nie, no nie chcę tego wyrzucać, nie? Ale dziwna sytuacja, że... Że nie wiem, że ich gdzieś tam powiedzmy nie rozumiem. Hmm. To, że żeśmy tu dotarli, to jest jedno, ale... Kurczę, czemu się z nimi porozumieć nie mogę? Tutaj czegoś nie ma? Nie. Hmm. Okay, so we have finally entered Varethraen. This is the sanctuary of magic and wisdom until pride led mortals to chase godhood. Okej. No nie no, tutaj niestety, niestety tego nie mam, ale mogę jedynie porozdawać sobie te właśnie esencje. No ale nie wiem, czy jest sens, kurczę, bo to jest wszystko po stronie many. Mogę to anulować jakoś? Chyba nie. Elemental damage jedynie. Tyle mogę zrobić. I to by było na tyle. <laughs> Okej. Varethraen. Varethraen, w sensie. Tak się to czyta. Dobra, nie wiem za bardzo, co mam z tym zrobić. Ale mówi się trudno. E, w takim wypadku Lake Tower. O, tu też nie możemy wziąć. I spróbujemy w końcu wziąć tą całą naszą Champions Coin. Ja ciekawe, czemu nie mogę tego czytać, kurde.
No nie, nie akurat to. Bo raczej niestety niczego tutaj nie mamy takiego, co moglibyśmy sobie ogarnąć z ksiąg. Nauczyć się czytać czy coś. Dobra, ten nam z niczym nie pomoże. Floating City. Okej. No tutaj ogólnie nie spodziewam się żadnych przeciwników tak naprawdę, bo I wonder if the High Priest is telling the truth. Are the Pale Ones truly as powerful as the gods? Coin from Dhul'oq. I wonder if the... A, dobra. Też to samo mówi. Mamy jakieś health potiony. Przydałoby się je wypić. Don't let the High Priest deceive you. The Pale Ones are blasphemy. Such power belongs to the gods alone. Okej. Ona coś tutaj trzyma niby. Ale wychodzi na to, że tutaj niczego nie znajdziemy, więc możemy dymać do góry tak naprawdę z powrotem. Tam na dole byłem? Byłem, no. Okej. A, no, nie, no tak to nie.
No longer shall we be mere mortals beings. The beings of my dreams will emerge right in front of us. They will break our mortal bonds. People all around the world shall experience the wonder of Dhul'oq. No fajnie, tylko co ja mam to zrobić, nie? To jest podstawowe pytanie. Ja wiem, że ja bym tylko latał z mieczem i rozwalał wszystko, no ale bez przesady. Okej. Tutaj też niczego nie ma. I won't let you get the champion's coin. You may have defeated the former guard of the High Council, but against my godlike power, you are nothing. The Pale One. Oj. Trochę słabo, bo ja bym potrzebował czegoś do leczenia. O, właśnie. Load, o, last autosave. Okej. osiem. O, to damy sobie na trójeczkę może. I Berserker tego. Potionka. Dobra, dobra, dobra. Pogadali se. No i pięknie. Defeated by a mere mortal. How is this possible? We have devoured countless souls to become gods. Even more, we became gods able to walk upon this realm. And still I am now kneeling in front of a mortal. A pitiful display. My friends, I failed to protect our ultimate creation.
Mamy Champions Coina. At least, at last, the Champion's Coin reveals itself to your hand. What is it that your heart desires? Thank you for playing Pale Coins. In the Eternal Realm, Nuvia awaits. With his help, you will forget everything and begin your journey to the Champion's Coin again with all your items. No i mamy to. Ukończyliśmy właśnie grę. Ukończyliśmy Pale Coins. No i co ja wam, co ja wam mogę powiedzieć? To była piękna przygoda, powiem szczerze. Kurczę, strasznie się wciągnąłem. Także szkoda, że taka krótka, ale mam nadzieję, że wyjdzie jakaś druga część, jakiś D L C czy cokolwiek. Gra jest naprawdę nieziemsko dobra. Wciągnęła mnie masakrycznie. Ja się z wami żegnam. Dziękuję bardzo, że mogłem to dla was nagrać. Dziękuję za oglądalność. Widzimy się oczywiście na innych nagrywanych przeze mnie tytułach. Tymczasem do zobaczyska. Trzymajcie się.